I uwaga, zobaczmy w takim razie, widzowie, czy było warto nie czekać i zapłacić Robuxów. Uwaga, w takim razie trzy, dwa, jeden. O, zesrałem się w tym momencie. No, dzień dobry, widzowie, generalnie nagrywam ten odcinek dosłownie pięć minut po ostatnim, ze względu na to, że głosy w głowie mi powiedziały, żebym nagrał ten odcinek.
Zrób to, zrób to, zrób, zrób to,
No, zasubskrybuj kanał, widzu.
No...
kup koszulkę.
Ale to nie, właśnie głosy w głowie mi mówią, widzowie, żeby podejść tutaj i zrobić najmocniejszego peta za robuxy w tym momencie, żeby najzwyczajniej w świecie mieć jednego z najbardziej potężnych petów ze wszystkich youtuberów w Polsce. Tego, widzowie, na samym starcie oczywiście możecie zostawić łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonkiem, ze względu na to, że tylko i wyłącznie na tym kanale spotkacie takiego tucheda, który po prostu wydaje robuxy na takie głupoty, jak chociaż to, co będziemy robić w tym momencie. Ze względu na to, widzowie, co ulepszymy sobie pety za największą ilość robuxów. Inni muszą czekać na przykład pięć dni, żeby to zrobić. My nie będziemy, widzowie, czekać. My będziemy wydawać robuxy tylko i wyłącznie po to, żeby najzwyczajniej w świecie no, sobie po prostu mieć mocniejsze pety na ten update. Jutro będziecie mieli opening. Ja wiem, że obiecałem, że będzie dzisiaj, ale dzisiaj postanowiłem, że zrobię po prostu to, więc po prostu postaramy się to, widzowie, zrobić. W takim razie podchodzimy. A, i zapomniałem jeszcze powiedzieć, że tutaj macie paru ostatnich zwycięzców ostatniego konkursu. Są to osoby, które właśnie zostawiły lajka, suba z dzwonem, komentarzyk. Ze względu na to, że widzowie możecie również zgarnąć te pety, nawet które dzisiaj sobie ulepszymy, więc jeśli będziecie je chcieli, no to właśnie wystarczy, że napiszecie chcę peta, zostawicie właśnie lajka, suba i każde tysiąc lajków to jest jeden pet, każde dwieście pięćdziesiąt komentarzy to jest jeden pet i każde dwieście pięćdziesiąt subów w dzisiejszym dniu to też jest jeden pet. I sorry, że tak o tym gadam cały czas, ale no to jest bardzo ważne, widzowie, ze względu na to, że kanał zadupia w potężnym tempie, tak samo jak my, widzowie, potężnie tutaj się wdupiamy. No i teraz tak, jeśli chcesz ze mną grać oraz trafić do mojej listy znajomych, to pojawiła się taka opcja. Jeśli wbijesz na grupę Rury Yoshiego na Robloxie oraz zakupisz jedną z trzech specjalnych koszulek, to nie dość, że trafisz do mojej listy znajomych, dostaniesz zaproszenie na odcinki z widzami, to jeszcze otrzymasz specjalną rangę na moim Discordzie, z którą to będziesz mieć możliwość ze mną gadać. Weź też walnij like oraz suba z dzwoneczkiem, by dostawać powiadomienia o codziennych filmach. I przypominam, że właśnie na grupie Rury Yoshiego również znajdziecie inne fajne rzeczy. Nawet takie za dziesięć robuxów, dlatego polecam serdecznie. I ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Lecimy!
Lecimy dur.
Zacznijmy sobie może nie z takiej grubej rury, co? Bo to, to, to nie można tak, widzowie, za mocno. Nie można tak za mocno. Na początek myślałem, żeby wziąć sobie takiego Empyrean Foxa, co nie? I tutaj mamy ich parę, co nie? Jakby tutaj możemy na przykład sobie wziąć dwa takie, no i zniwelujemy wtedy trzy dni, co nie? Jakby możemy sobie w takim razie skonwertować je w tym momencie, no i czekamy, widzowie. I zapłacimy sześćset robuxów tylko i wyłącznie za to, żeby po prostu dostać go wcześniej. One miały dwadzieścia osiem milionów damage'a, tak jak te tutaj, widzowie, zresztą możecie zwrócić uwagę, co nie? W takim razie wchodzimy teraz tutaj. O nie, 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 nie. Wchodzimy teraz tutaj. Odbieramy w takim razie, płacimy, widzowie, sześćset robuxów i uwaga, zobaczmy w takim razie, widzowie, czy było warto nie czekać i zapłacić sześćset robuxów. No więc, widzowie, w takim razie odbieramy trzy, dwa, jak to ładnie wygląda w ogóle. trzy, dwa, jeden, claim.
A i uwaga, widzowie, patrzymy. Oj, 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 oj. To jest najmocniejszy pet mój aktualnie. Nie żeby coś. Dobrze, widzowie, w takim razie lecimy dalej. Jakby ja tutaj, wiecie, nie nastawiam się na to, że tylko robimy jednego, co nie? Wcześniej zrobiliśmy te za dwadzieścia siedem milionów damage'a. W takim razie myślę, że tutaj mamy jednego z charmem. Czy charm się nam przyda? Myślę, że może się przydać, ale nie dziś, widzowie, ale nie dziś. Bierzemy w takim razie tego. Myślę, że chcemy to sobie zmniejszyć o parę dni. Myślę, że możemy... A, myślę, że mamy to w dupie, widzowie. W takim razie let's go. I za siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów możemy kupić go od razu. On miał ile damage'a w tym momencie? On miał czterdzieści jeden przecinek osiem miliona damage'a, widzowie. W takim razie przekonajmy się, ile będzie miał w tym momencie. Uwaga, w takim razie trzy, dwa... Oj, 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 widzowie, zostawcie lajka, zostawcie suba i napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście takiego peta. jeden. Uwaga, widzowie, let's go. O, zesrałem się w tym momencie. Co powiedzą głosy w głowie?
Jest trzykrotna przebitka, więc ten trzeci obecnie będzie miał, uważam, że ponad dwieście milionów.
dwieście pięćdziesiąt milionów.
dwieście pięćdziesiąt milionów głosy w głowie mówią.
Ja mówię dwieście.
Jak coś, widzowie, to nie są głosy w głowie, nie to, że jestem chory psychicznie, to Aztek i Freli mi mówią, co nie?
Dzień dobry.
No, dzień dobry, widzowie. Dobra, yy, w takim razie, widzowie, uwaga, zróbmy sobie jeszcze mały eksperyment, co nie? Tutaj mamy na przykład, yy, co mamy na przykład, widzowie? Tutaj mamy, o, takie duszki, co nie? Z tych wispów możemy zrobić sobie na przykład coś takiego. Zobaczmy, ile taki wispik by tutaj miał damage'a. Bo na przykład może dla jakiegoś widza byśmy tutaj chcieli, żeby on był, co nie, widzowie? Więc tutaj na przykład weźmy, no, myślę, że akurat nie. On tylko spoko wygląda, bo jest taki, wiecie, świetlisty jak te tutaj. Jak to wygląda w ogóle? To wygląda naprawdę potężnie, widzowie. Ale nie zmienia to faktu, że i tak musimy zrobić to po prostu, co mieliśmy na początku oddupić. W takim razie lecimy. I uwaga, ile to będzie miał damage'a? Obstawiamy, panowie.
dwieście milionów.
dwieście pięćdziesiąt.
Dobra, obstawiam ja w takim razie ze sto dziewięćdziesiąt. Uwaga, panowie, czy jesteście gotowi w takim razie? Odbieramy sobie, widzowie. I uwaga. Piszcie w komentarzu, widzowie, jak wy obstawiacie, ile ten pet będzie miał damage'a. I uwaga, trzy, dwa, jeden. O ja...
Byłem najbliżej Essa.
O... O... O! dwieście milionów damage'a. dwieście milionów! Dobra, widzowie, słuchajcie, żeby był lepszy clickbait odcinka generalnie, bo jakby ja nie ukrywam, że widzowie, chciałbym, żeby ten film obejrzał się bardzo dobrze, dlatego, widzowie, w tym momencie robimy coś naprawdę totalnie podupionego, yy, czego nie spodziewałem się, że dzisiaj zrobię, ale czemu by nie? Ja, mi się wydaje, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby na przykład w tym momencie, widzowie, coś takiego po prostu porobić. Nie ma czasu na wyjaśnienia, myślę, że nie ma czasu po prostu na czekanie. Musimy na update wlecieć po prostu na pełnej, więc tutaj nie ma po prostu nad czym, wiecie, po prostu się tutaj zastanawiać, bo generalnie po co? Generalnie po co? Zgarniamy sobie te wszystkie pety. Myślę, że tutaj e, bardzo S teraz będziemy mieli gierkę. Odbieramy sobie jeden, drugi, trzeci. Zdobyliśmy przy okazji achievementa. No i tak w tym momencie prezentuje się nasza chmara petów, jak widzicie zresztą, widzowie. Mi się podoba ogólnie, nie wiem jak wam, ale mi się turbo podoba. Jak widzicie, tutaj mamy tego Pog Dragona, tutaj mamy to wszystko. Nie no, jest to totalnie po... Jak to wygląda w ogóle?
Głosy w głowie mówią, proszę uderz te pudełko. Pro... Zobaczmy jak szybko.
Jezus.
Nie, to się, to nic, to nic, to nic, patrz. Okej, one nie mają w ogóle zrobionych, wiesz, one nie...
Enchantów.
One nie mają enchantów, widzowie, zrobionych. Zero. A one tak nadupiają. Powiem tak, ja jestem dumny z tego, co się dzisiaj stało, widzowie. Jeśli wy też jesteście dumni, to ja wam tylko powiem jedno. Wbijcie sobie na grupę Rury Yoshiego. dwadzieścia pięć tysięcy osób jest na grupie. Kupcie sobie koszulkę, ja, widzowie, jutro, słuchajcie, jak, nie, jak oglądacie ten odcinek, co nie? Jak oglądacie ten odcinek, to ja dzisiejszego dnia dodaję do znajomych, więc jakby kupcie sobie koszulkę dzisiaj, to ja od razu was dodam dnia dzisiejszego. Więc idźcie sobie kupować, bo ja dodaję do znajomych, jakbyście nie wiedzieli, za kupienie takich premium koszulek. Czy możecie po prostu kupić sobie jakieś inne, na przykład za dziesięć robuxów macie, widzowie, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego wbijcie na grupę Rury Yoshiego, do handlu Discord, y, więc jakby mi się wydaje, widzowie, że bardzo warto. Więc wbijajcie, kanały chłopaków też macie w opisie, bo czemu by nie. No i trzymajcie się i
Dzień dobry widzowie, nie spodziewaliście się pewnie, że przywitamy was właśnie w kuchni, robiąc sobie wspaniałe śniadanko wraz również z najwspanialszym papieżem Janem Pawłem drugim i wręczymy wam kod, który w komentarzu jak napiszecie, to macie większą szansę, żeby zgarnąć peta w Pet Simulatorze. Niesamowite widzowie, że takie rzeczy się dzieją na końcu tego filmu, naprawdę, powiem wam, dlatego warto oglądać filmy do końca. Jak napiszecie J P dwa, to będziecie mieli większą szansę na zgarnięcie peta.
Bo wygracie peta wtedy, serio, chyba. To znaczy nie obiecuję, ale może...
W sensie nie, że e-peta, tylko że peta.
Peta. Yy, nie Marlboro, tylko w grze.
Normalnie widzowie. Nie.